Oż ty mendo, ja też mam muzykę.
Just to be with you.
Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Tym razem na tapecie gierka My Friend Pedro. Mamy tutaj, prawda, pistolet i banana.
Banana! Banana!
A z czym to jest w ogóle powiązane? Dlaczego w ogóle banan? Zaraz się o wszystkim dowiecie. Hello, to jest ten banan, to, ten banan mówi, to nie zwracajcie na to uwagi, to jest całkowicie normalne. Ja, ja tam codziennie widzę takie gadające banany, nie? Prawda, no. Jedziemy dalej. Postaram się jakoś tłumaczyć, chociaż mój angielski nie jest aż tak dobry. E, to ja, Pedro, twój przyjaciel. To jesteśmy my, jesteśmy, kurde, przekozaccy, nie? Ta, ta, ta osoba w okularach może widzieć tego banana, bo jest zjarana i proste, prawda? No. Zaczniemy od podstaw, prawda? Try to move over here, prawda? Pięknie, ładnie możemy machać dookoła. Nie no stary, no co ty robisz? Przecież takim gadaniem to ty nikogo nie zachęcisz do oglądania tego filmu. To jest pierwsze parędziesiąt sekund, a ty już tak zamulasz. Weź się w garść, chłopie. Tak, mamy przeszkodę, tak, w prawą stronę. Muszę przeskoczyć po prostu nad y, paczuszkami. No strasznie trudne zadanie, ja nie wiem. No co ja ci mówiłem, masz się wziąć w garść, a nie ty kurde jakieś podstawy tutaj, kogo to w ogóle interesuje? Ty przejdź w końcu do jakiegoś porządnego gameplaya, a nie się opierdzielasz, no. Shoot him in the head, niczym Izak w C S-ie, prawda? Pyk, headshot, pięknie, ładnie. Nie no, jeżeli zaraz po prostu nie zaczniesz nagrywać normalnie, z sensem, energicznie, to ja po prostu zaraz tam do ciebie przyjdę i dam ci tak po mordzie, że po prostu będziesz, kurna, jak w zegarku chodził, no. Rusz się, zrób porządny gameplay, bo kurna łapki w dół będą, no. W tym momencie możemy shiftem albo spacją spowolnić czas. Patrzcie, jak to zarąbiście wygląda. Dobra. Yeah! Psz, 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 psz. O, fucking hell. O, fuck, o, fuck. O. Dobra, chowamy się. Uuu, w głowę, w głowę celuj, no kurna, no. Okej, o, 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 dostał heada, dostał heada, pięknie, ładnie, pięknie, ładnie. Buda wjeżdżam, no nie do końca, dobra, przeskakuję, prawda, przez płotek i strzelamy, o, blisko było, no kurde, strzel go. Ale czuję, że można fajną akcję zrobić, czajcie to, patrz. Kurde, nie, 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 sfailowałem, jeszcze raz, jeszcze raz, ja to muszę dobrze zrobić. Matrix!
<laughs> Cały czas po prostu naciskam slow motion, what the fuck, co się dzieje w ogóle? Zapierdzielają z każdej strony, eee! Nie, gangstery jedne. Cholerne, dobra, ale jeszcze życie w miarę jest spoko, muszę, muszę przestać naciskać po prostu spację. No niestety efekt slow motion ta-, jest tak zarąbisty, że go chcę używać cały czas. Ten ma shotguna w piździec! Wow! Pięknie, ja chcę shotguna. O, ja chcę shotguna, czy ja mogę wziąć shotguna? Dajcie mi shotguna. Kurde, jakie muzyczki, ja pierdzielę, dobra, mamy apteczkę. A, tu są zamknięte drzwi, uwaga, czaimy się, czaimy się, czaimy się. BUM! Pięknie, taki wjazd na slow motion, zarąbiście to wyglądało. Pyk, nawet nie zdążył nic zrobić. Pyk! O fuck! O, o! O, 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 shit! Dobra, dobra, zebraliśmy, nie wiem, mamy już tam... O! O, shit! Co to było? Oh my god, dobra, tu będzie ktoś, tu będzie ktoś, tu ktoś wyjdzie, e, e, nikt nie wyjdzie, no nie, no, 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 na pewno, na pewno nikt nie wyjdzie stąd. Dobra, idziemy dalej. Mamy Uzika, pięknego Uzika niczym w G T A. Oż ty mendo, ja też mam Uzika. O, double Uzi power! Dobra, nie trać tak ammo, idioto. Nikt nas nie powstrzyma i robimy... O, pada z nas normalnie, możemy tak naprawdę zmieniać broń, bo mamy nóż, możemy, prawda, e, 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 ciachać kogoś, prawda, e, e, e. A masz, a masz, a masz. Kurna, ciacham schody, je, je trochę wyprofiluję, bo takie krzywe, nie? D, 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 uwaga, o, będzie rozpierdziel tutaj, uuu! Okej, okej, okej. O, my the fuck, o, lu, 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 lu. Patrzcie, przeładowanie w slow motion w powietrzu. Tego kuźwa jeszcze nie było normalnie, no. Teraz, prawda, przez balkon. O, sfailowałem! A nie, jednak nie! Bum, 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 bum. To są zakładnicy jacyś, kurde, o co to chodzi w ogóle? Czy ja mogę go uwolnić jakoś? Strzelę cię w łeb! Uuu, dobra, wracam się, pyk, pięknie, dobra, lecimy dalej. Uwaga, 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 będzie coś, tu wyjdzie ktoś. Wiedziałem, wiedziałem, że ktoś wyjdzie. Boom, bitch! Okej, o, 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 fuck, o, fuck. O, you boom, bitch! A! Lecimy dalej. O, boom, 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 motherfucker, yeah. Boom, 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 uhu! Boom, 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 yeah, bitch! Boom! Kurde, strzelają, strzelają! Kolejne starcie i znowu muzyczka nam się zmieniła, jest troszkę taka bardziej e, spokojna, być może taka bardziej tajemnicza, no nie wiem, jak to nazwać. Dobra, pięknie, ładnie. Teraz będzie pojedynek na budynkach, boom! Shotgun! Woohoo! Oh yeah! Oh yeah! Teraz będzie rozpierdziel, oj będzie, oj będzie, boom! Kurde, boom!
Jak go rozpierdzieliło! Slow motion! Boom! Boom! Łup! Uhuhu! Jedynka, zadźgam cię! A, fuck! Zadźgam, dobra, pyk, skoczę, pyk. Tutaj schowa się, pyk. Te akcje w slow motion są jeszcze lepsze. Pyk, pięknie, tu, e, uciekam, dobra, pyk, wu, uhu! Okej. I z kurna z góry, pięknie, widzieliście tego headshota? Uuu, shit! Trochę już mało życia, nie jest to zbyt dobre. Przeładujmy sobie, prawda, shotgun też sobie możemy przeładować. Shit! Uuu, fuck! No, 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 oh fuck, no, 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 no. Oż ty w mordę, jak mało życia mi zostało. Fuck, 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 no! Pyk, plecy, kurna. He, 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 he. Bum! Woo! Bum, plecy, woo! Bum, głowa, no nie do końca, szyja, dobra, nieważne. Ło, kurde! O, fuck, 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 fuck. Dobra, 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 dobra. Pięknie, pięknie, pięknie. Uwaga, pewnie, po, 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 po. I plecy. <laughs> Zarąbista ta gierka, po prostu można w nią grać i grać, to slow motion jest też zarąbiste. Woohoo! Wybuchy, eksplozje! Kurde! Okej, ja, ja, ci, ja cię dorwę, ja cię dorwę! Czekaj. O, bo, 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 patrz, patrzcie jaki kurna headshot! Uuu, nie zdążyłeś nawet wyciągnąć kurna shotguna, jesteś za wolny, what the fuck, dobra, u, tutaj, tutaj, nóż, nóż, pięknie, dźgamy, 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 dźgamy. Widzę cię, widzę cię, kuźwa, jesteś tam na górze, ty też mi widzisz, ale ja cię nie mogę dostać, ty też mi możesz, pa, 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 zrobię coś takiego. I o, pięknie. Przeładowanko, pyk, uuu. Okej, przeładowanko, pięknie. Uuu, yeah! Oh yeah! Oh yeah! Oh yeah, czat! Uuu, czuję, że będzie rozpierdziel. Oj, będzie. Czekam na bazukę, naprawdę czekam na bazukę, no. Bum, z karabiniaczem jedna pestka po prostu poszedł, odszedł. Łoszty, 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 łoszty. Fucking hell, nie! Nie, powiedziałem nie, powiedziałem nie, to powiedziałem nie. Dobra, przeładujmy sobie. Jestem już troszkę na wyczerpaniu, jeżeli chodzi o moje życiu, no ale no... Tak to jest na wojnie, no ciężko jest po prostu, tyle wam... Wow, fuck. Ha. Okej.
Uuu, fuck, tam mają headshoty, headshoty, kurwa, shotguny, bum, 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 motherfucker, dobra, bo bum, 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 motherfucker, piękne to jest po prostu w powietrzu, tak można taką serię oddać. Fakt, że ja tam większość strzelam tak naprawdę na ślepo, by można było powiedzieć, no ale nie jest źle w ogóle, co się z nim dzieje, gdzie on tu skacze? Pięknie, siu, pyk, rolling, rolling, I'm rolling! Keep rolling, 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 woo! Strzelają! Dobra, pięknie. Okej. W żyćku przyda się. Weźmy sobie naszego rifla. O, mamy troszkę kurna ammo, nie powiem, jestem zadowolony. Pyk, rolling, rolling. Bum, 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 bum. Kurde, troszkę nie mogę zapanować, bo to jest dzika bestia. To jest taka bestia, to ma taki odrzut po prostu, że no, no ciężko, nawet w slow motion ciężko. Rolling, rolling, kurde. Uuu! Uuu! Pięknie. Kto jest królem, kuźwa, kto? No kto? Rolling, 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 pyk, pyk, pyk. Okej, teraz przyda się slow motion. Fuck, zginąłem, nie. Wiecie co? To będzie na tyle w tym odcinku. Wiem, że może troszkę za szybko, nie wiem, ile tam minut wyjdzie. Tak czy siak nagranie jest już dwadzieścia parę minut. Postaram się to jakoś fajnie zmontować. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Jeżeli tak, oczywiście nie zapomnijcie go ocenić i do zobaczenia w kolejnych gierkach. Naprawdę wam polecam tą gierkę. Taki naprawdę fajna gra, no co mam powiedzieć, to jest kurna, jest slow motion, jest strzelanko, jest kuźwa banan, która do nas, który do nas mówi, no po prostu są chyba wszystkie elementy, które powinny zadowolić większość graczy, więc mam nadzieję, że również będziecie sobie chcieli pograć tą gierkę. Oczywiście link macie w opisie. Do zobaczenia i niech banan będzie z wami. Pedro, Julio, Ricardo, Montoya.